Ej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest Jedi Upadły Zakon, czyli Fallen Order, a ja jestem niepopularny i będziemy sobie kontynuować rozgrywkę i nastąpiło później tak zwane, bo przedtem wam mówiłem, że widzimy się później, więc właśnie nastąpiło później, bo się widzimy z powrotem. I
Jedyne wyjście.
okazuje się, że my już byliśmy tym Jedi, to co myślałem, czy jesteśmy Jedi, czy dopiero będziemy Jedi, czy wiecie, czy należymy do zakonu, czy jak to tam wygląda. Okazuje się, że już byliśmy, jesteśmy przeszkoleni jako Jedi, nawet mamy nasz mieczyk świetlny i
Postanowiłem odpocząć. Tak się przygotowuję.
namierz.
Chyba na pewną śmierć.
Przełącz tył.
Wtedy na pewno sobie wypocznę. Brać go! Bezpośrednie trafienie.
No wiem, że bezpośrednie trafienie, super pięknie, wspaniale, ja jestem ostatnią pierdołą, więc bardzo się cieszę, że po prostu mam niski poziom trudności.
Zdołam go pokonać.
No, dawaj. O, wow, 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 wow. To nie są jakieś takie... Przytrzymaj, aby
Udaremnił mój atak!
Chcę go zepchnąć. Myślałem, że może mi się uda go zepchnąć. Dobra, przytrzymaj. Spada podczas blokowania, no to wiem.
W końcu cię trafię.
Naciśnij tuż przed trafieniem, ok.
Boisz się walki? Poddaj się! Spróbuj poradzić sobie ze mną, Jedi.
I później lewy i tego wykończy. Czyli taka kontra podstawowa. Dobra! Jedziemy dalej z samouczkiem. Korzystanie wyczerpuje wskaźnik mocy, atakuj, aby go uzupełnić. Używaj mocy na przedmiotach z niebieską otoczką. Ała! Zabolało. Jumpuj!
Podejdź tutaj! Przestań uciekać! Pożałujesz tego!
No, ja chyba raczej nie pożałuję niczego. Jestem boski.
Jestem gotowy na tego zbiega, jeśli się tu zjawi. Jedi!
No chyba jednak nie byłeś gotowy na tego zbiega, jak się tu zjawił. Bo... No, wiem, potrzebuję się gdzieś tam... No, nie za bardzo.
Jaki ja mam... No tu nie. Tu nie. Tu? A, w prawo, nie w lewo. Widzicie, jacy spryciarze. Wszystko popsute. Cokolwiek robię, to robię to źle. A jednak. Standardowo. Dobra, lecimy z gierą. Fajna jest, nie? Nie wiem, mi się jakoś tak jak na razie podoba.
Słaby! Tak, jest ranny. Dobra, kończymy to.
No muszę wam powiedzieć, że no chyba wasze kończenie tego nie wyszło. Dwa zety to jest przewrót z obrotem. Problem stanowi tylko jedna rzecz. A jest nią to, że mi się mocno życie kończy.
Idę naprzód, zatrzymuję pociąg.
Po co zatrzymujesz pociąg?
O nie! Za osłonę! Przebiegać między seriami. Teraz!
Spoko, lecim! Lecim na Szczecin. Ej, tak nie wolno. My tutaj fair walczymy.
Szybciej!
Tutaj jest! Czekam na ciebie, zdrajca.
O, brawo, swojego sprzątnął. Unik do tyłu, ja mu klikam, on nie robi nic.
Rozwalili sprzęt. Muszę zejść!
W dół. Tak, wiem.
A! A! Nie, nie, nie!
Co to tam tak sunie u góry? A może to my ciśniemy? Nie, to my ciśniemy po jakiejś tej autostradzie takiej.
O! Niedobrze!
Droga szybkiego ruchu. Wiesz co, ziomek, ja i tak się w ogóle nie przejmuję tym, co tam jest z tobą. Bo największy problem stanowi to, że my nie mamy w tym momencie życia i jak oberwiemy chociaż jednego strzała podczas którejkolwiek walki, to to będzie piękny zgon. Ej no, serio? Wow, tak się nie bawimy. Mam wrażenie, jakby to miało mnie kopnąć. Ale nie, okej. Nie, taka pułapka. Ej, blasterki!
O nie. Ktoś po nas przyleciał. Myśliwcem Jedi.
Chcemy ci pomóc!
Kim jesteście?
Nie teraz! Idź dalej! Zabierzemy cię, jak będziemy mogli!
No uratowali ci dupsko, no to raczej nie musisz pytać, kim są. O ile przeżyją. Jumpuj, jumpuj. Powiem wam, że fajne, takie unchartedowate trochę. Mi się podoba. Aczkolwiek ilość mojego życia... Już skumałem, za każdym razem jak mamy ten, jak skaczemy do tych takich, tych, to trzeba kliknąć E. Żeby się nasza postać wspinała. O, jak to się gibie! Ziomek.
Szybko, zabić go! Zrozumiano. Jednego z naszych. Nie dać się trafić. Chyba go mamy. Wszystko jasne.
Ała! Mam milimetr życia!
Nie dasz rady nam wszystkim. Chyba już starczy. Zabić go wreszcie!
No weź rzecz, odbij do tamtych.
Mam czysty strzał! Twoja kolej!
No jeszcze tego brakowało, żebym tak zerwał tym ostatnim pociskiem w plecy. Widzicie, na jakiej ja ilości życia przechodzę tą misję?
Pociąg stanął?
To jest niehumanitarne tak robić nawet. Oho.
To nie jest dobry znak.
Już myślałem, że zginąłem. Lecim. Drzwi, drzwi. Skoczymy do tego, wskoczymy do tego, wskoczymy do tego.
Tak, już!
Ops!
Trzymaj się!
No pomóż se mocą.
Nie!
Ahahaha. No czegoś takiego to by na 99% nie przeżył. Jakby tak zarąbał, to po prostu jego żebra by mu przebiły czaszkę.
No i tu ląduje nasza czarnulka. W sensie, no kobieta ubrana w czarny strój, nie? Zaraz ktoś wyszczeli mi tutaj z nie wiadomo czemu.
Spieszy ci się?
Nie, że mi się śpieszy, bo muszę pranie ściągnąć, a może za chwilę zacząć spadać.
Rozpoznaję tę pozę.
Znaczy padać.
Chyba jednak przeszedłeś jakieś szkolenie. Kto był twoim mistrzem, padawanie? Może któraś z mych ofiar? Który Jedi oddał życie, byś ty przetrwał?
Przywróciło mi życie. Czemu ona się nazywa drugą siostrą?
Twój koniec jest coraz bliższy. Ten cios będzie twoim ostatnim.
No, chyba nie mam z nią za dużych szans, nie?
Nie możesz wiecznie uciekać. Aż tak się boisz?
Sfokusuj się na niej tak w ogóle.
Amator.
Ale po prostu ten unik pod Z-em jest tak skichaną rzeczą.
Wkrótce będzie po wszystkim, Jedi.
No dobra, zabije mnie albo prawie mnie zabije zaraz. No nie mam z nią szans, no. Event! Napierniczą lewy przycisk myszy. O. Komu to miało pomóc?
Na pokład!
Nie wiem, ale wyszło. Miecz sobie przyciągnij. O, jest mieczek. Użyłaby mocy, przyciągnęłaby go do siebie. Z palcem w nosie by go zabiła.
Kapitanie!
Wow. Ona jest zajebista!
Schowałbyś miecz, cymbale. Lecicie w nadświetlnej.
Dobra, wyłącz to ustrojstwo i siadaj.
That's the point.
Dzięki za pomoc. Ale kim wy jesteście?
Nazywam się Cere Junda, a to jest mój kapitan, Greez Dritus.
Słuchaj, tak, modliszka to moja łajba, ale radzę słuchać się tej babki.
Więc, kim jesteś?
Cal Kestis. Co to za kobieta?
Inkwizytorka Imperium. Posługuje się mocą i poluje na Jedi. A teraz wie, kim jesteś. I nie spocznie, dopóki cię nie dopadnie.
A ty skąd tyle wiesz? I czemu mi pomogłaś?
Podsłuchujemy łączność Imperium. Słyszeliśmy, że inkwizytorzy tu lecą, więc wykonaliśmy ruch.
Ta? A ile teraz dają za głowę Jedi?
Też mi wdzięczność.
Słuchaj, rozumiem. Tak długo walczyłeś sam o przetrwanie, że już nikomu nie umiesz zaufać. I dzięki temu wciąż żyjesz. Ale tu chodzi o coś więcej niż tylko przetrwanie.
Niby co?
O odbudowę zakonu Jedi.
Wy dwoje? Ktoś jeszcze?
Co, my ci nie wystarczymy?
Rada Jedi?
Nie żyją.
Czyli mam tylko was.
Kapitanie, kurs na Bogano.
Raczej oni mają tylko mnie.
Tak jest.
A teraz spróbuj odpocząć. Nic ci nie grozi. Na razie.
Poznaj swoje przeznaczenie. Zacznij w końcu żyć. Kal, uważaj!
Mamrotałeś coś przez sen. Dziwak.
To coś właśnie nazwało mnie dziwakiem. Podkreślam, to coś właśnie nazwało mnie dziwakiem. Okej, tu mam jakieś przedmioty, to pewnie będę miał jakąś moją bazę wypadową, będę mógł sobie tutaj coś ulepszać, robić, zmieniać. Mam nadzieję, że to będzie tak wyglądało. Jesteśmy na stateczku, możemy sobie tutaj pograć na ukulele.
Ziomek, dawaj. Już mi przeszła ochota go słuchać, wiecie? Mi już przeszło. Nie wiem jak wam, ale...
Ta melodia. Napisałam ją lata temu. Dotykasz rzeczy i widzisz związane z nią zdarzenia. Czujesz ich historię.
To echo mocy wyczuwalne w przedmiocie.
Niewielu Jedi to potrafi.
A ty skąd to wiesz?
Byłam kiedyś Jedi, ale to przeszłość.
Czy ja cię znam?
Nie. Znałam twojego mistrza, Jaro Tupola. Był prawdziwym strażnikiem Republiki.
Był bohaterem. Słuchaj, coś się ze mną stało w trakcie czystki. Przeżyłem, ale moja więź z mocą jest uszkodzona. Gdy medytuję i przestaję uważać, tracę kontrolę. Jakbym wracał do tej chwili, gdy...
Ale przetrwałeś, Cal. I nie jesteś sam. Już nie.
Zbliżamy się do celu.
Za chwileczkę wracam.
Oto i Bogano. Pewien Jedi odkrył je przed czystką. Nie ma go na żadnej mapie.
Imperium nie wie, że istnieje?
Nie.
Więc? Jaki jest plan? Co, ukryjemy się?
Dość ukrywania się, Cal. Widzisz tamtą budowlę? Wierzę, że to sanktuarium kryje klucz do odbudowy zakonu Jedi. Ale tylko ktoś silny mocą może podołać tej próbie.
Jestem ci potrzebny, bo nie jesteś już Jedi.
Wiem, że mi nie ufasz. I sama nie wiem, czy ufać tobie. Jednak mamy wspólnego wroga i wspólną sprawę. Szczegóły planu zdradzę, gdy dotrzesz do sanktuarium. Ale tymczasem powinieneś kogoś poznać. Niech moc będzie z tobą.
Stworek? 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 Widziałem zajebistego stworka tam.
Widzicie tego stworka? Po lewej stronie. I tu jest kolejny.
Najwidoczniej szukam Jedi. Ale skoro jeden tu jest, czego Sir chce ode mnie?
Stworki. Słodziaśne. Tu są kolejne.
Bezpieczne miejsce do medytacji. Muszę oczyścić umysł.
O, lać to stworki były zarąbiste. Dobra, zaraz sobie będziemy medytować, a w tym czasie ja śmigam porobić parę rzeczy i zaraz wracam w kolejnym odcinku. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, bardzo serdecznie do tego zapraszam. Z tej strony był niepopularny, a to jest Jedi Upadły Zakon. Próbujemy go odbudować jako ten ostatni padawan, który gdzieś tam przeżył. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No szczerze... Nie da się tego spartolić, więc no nie uda mi się tego spartolić, mam nadzieję. Chyba że mi się nie uda skończyć gry, zanim mi się skończy czas na tą grę, więc to może być jedyny problem. Ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać z tej gry i inaczej. Nagram z tej gry pełną serię. Przejdziemy tą grę od początku do jej końca. Macie to zapewnione. Także jeśli ktoś chce sobie obejrzeć ze mną całą tą serię, to bardzo serdecznie do tego zapraszam. Na pewno będzie playlista, odcinki będą wpadały codziennie. Także do zobaczyska. Na razie, bajo, cześć. Codziennie godzina 16.